Hej!
Hej!
Jesteśmy <laughs> w Rzymie. Chciałam powiedzieć tylko tyle, że e, bon anno, bo właśnie się tego dzisiaj nauczyłam, nowe słowo. I to znaczy e, szczęśliwego...
No, Bonanno.
Szczęśliwego... Thank you.
A, okej.
Uh, later. We need to go to Colos- Colosseum.
Pan chciał dać, ale jednak wziął.
<laughs> Tak.
Nie.
A to jest Natalka, moja ukochana, tutaj e, towarzyszka podróży. I idziemy do Koloseum. Jest super zielono, mamy kurtki takie cieplejsze, a się okazuje, że jest ciepło, prawda?
Za gorąco jest w tym płaszczu nawet. W koszuli bym mogła być samej.
Trochę jest ciepło. Tak, tak, także no będziemy się rozbierać.
Cieplutko. Cudownie.
Jest słońce, więc ja mam plan wino, park i wino. I leżenie na słońcu. Będzie ekstra. Odkryłam takie piękne portfele w mapę świata. Włoska firma, minus dwadzieścia procent. Zastanawiam się. Jak znajdę mapę z Australią, to może kupimy. Takie są różne, śliczne i wszystko jest ze skóry.
To przepiękne.
Zapytam się pani, ile dokładnie kosztuje, no bo kosztuje sto trzydzieści euro minus dwadzieścia procent. Piękne, piękne, piękne. O, tak, tak, a tak, torebka, patrz jaka śliczna.
No, przepiękna.
Prawdziwa włoska firma. Mm. Znalazłyśmy taki piękny sklep.
Trzeba, tak, przepiękne, ale trzeba zapisać nazwę tego.
Nazwę. Nowy sklep, gdzie jest pierwszy dzień i kupuję sweterek. Taki. Uwaga. Uwielbiam. Pasuje do mnie i do mojego charakteru. Fajne jest, bo mają ładne kolory. Bardzo unikatowe. I przymierzę jeszcze to.
Ja zapiszę to miejsce, bo jest super.
Jaka nazwa?
A nie wiem właśnie.
Polecamy.
Ale jakoś...
What's the name of your shop?
Store Adele Altman.
Like this, yes? Adele.
Yeah, exactly.
Adele Altman Rome. Polecamy. <laughs> Wow. Taki na przykład. I strasznie milutki w dotyku. Na pewno ma naturalne coś, tylko nie wiem co. Zaraz to sprawdzę. Cudo. dziewięćdziesiąt euro. Jak coś. Skład. pięćdziesiąt procent yy, bawełna. A to nie wiem, co to jest, ale jest milutki.
Musimy dotrzeć na Koloseum.
Yy, widzowie, jutro pojedziemy tam, do tego pana. Będziemy się z nim witać i gołębie mu wysyłać. Jutro Watykan, e, Anioł Pański o godzinie dwunastej. Będę w telewizji, oglądajcie. Są takie piękne kamienice z okiennicami wszędzie. W miarę jest czysto i super mają sklepy. Dla wszystkich tych, którzy kochają wydawać pieniądze. Rzym. Patrz, tam ktoś ma taras. Mieszka, widzisz?
No, super.
Ekstra.
Wow, tam jest Koloseum i słońce. Pięknie. Byłaś kiedyś na tym autobusie? Ja też nie. Piękne Koloseum. I piękna kawiarenka. To jest jakiś kościół, ale piękny. I takie śliczne kamienice i palmy, palmy, palmowe drzewa. Hej! Jesteśmy w Rzymie! To jest Koloseum! I zaraz będziemy świętować pić prosecco. Także Happy New Year dla wszystkich. Oraz bon... Bon... Hmm, zapomniałam.
Bonnota?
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 Bonnotte?
Coś takiego.
Bonnotte. Happy New Year. Szczęśliwego Nowego Roku dla wszystkich przyjaciół i oby następny rok był co najmniej tak wspaniały jak poprzedni. Miłości, radości i wszystkiego naj, naj, naj. Pa! Kolacja z przyjaciółmi. Happy New Year. Cudowne.
Italia. <laughs> Made in Italy.
Mm.
Happy New Year!
Happy New Year!
Happy New Year!
Takie tłumy idą na Anioł Pański do Watykanu. I my też. To już Watykan jest tam, za bramą. Dzień dobry! Mam moje ulubione jedzenie, śniadanie, kasztany. Natalia, jak ci smakują kasztany?
Dobre są. Trochę suche, ale okej. <laughs>
Mm, dlatego trzeba popijać wodą, bo one zapychają tak gardło, że woda jest potrzebna. Idziemy na Anioł Pański do Watykanu, na plac Świętego Piotra, a potem do Kaplicy Sykstyńskiej, ponieważ tam są malowidła Michała Anioła, a ja uwielbiam Michała Anioła i jego sztukę. No i bardzo dużo ludzi. Chyba dwadzieścia tysięcy będzie dzisiaj. Tak mi się wydaje. Dużo jest e, księżów. Nie wiem, jak to się mówi po polsku. Książąt? To nie ma sensu. Księży jest dużo i zakonnic różnych. Są białe zakonnice, w takim sensie nie, że białe skóra, tylko że białe mają szaty takie, sukienki. Nie wiem, czy widziałaś. O, karabinieri, policja.
Dużo się tutaj dzieje. Czyli pierwszego stycznia, nowy rok. Zacznijmy rok z Jezusem. Będziemy przechodzić przez bramki, bo wchodzimy do nowego kraju. To jest Watykan. Wygląda to niesamowicie. Po prostu chciałam oszukać policjanta, kazał mi wywalić butelkę do kosza. Ja mówię, e, przejdę sobie. Ale nie, bo przechodzimy przez bramki. Natalia, ale jest super, nie?
Wypiłam, wypiłam naraz całą butelkę, bo nie można przejść.
Naraz? Okej. Jak ci się podoba Watykan?
Nie wiem, jestem przerażona, że muszę jak na lotnisku przejść przez bramki.
Mi się bardzo podoba. Wygląda jak inny świat, już to widzę. No i Anioł Pański się właśnie zaczął. Tam jest telebim, tam. Będziemy oglądać papieża tam.
Blanka, gdzie my jesteśmy?
Jesteśmy w Watykanie na placu Świętego Piotra i bardzo jestem podniecona, bo nigdy nie przechodziłam do innego państwa na polu, okej?
No.
Tylko zawsze na lotnisku.
Tutaj są bramki, jak na lotnisku.
Tutaj się przechodzi na zewnątrz.
Przechodzimy na plac, tam gdzie papież będzie, anioł pański dzisiaj.
Tak.
Gesù, possiamo domandarci con quale linguaggio ci parla la Vergine Santa?
Ale widać go <laughs> w ogóle.
Come parla Maria?
Tam jest papież.
Che cosa possiamo imparare da lei per questo anno che si apre? Possiamo dire: Madonna, insegnaci cosa dobbiamo fare in quest'anno.
A... O, i tam jest.
In realtà, se osserviamo la scena che la liturgia odierna ci presenta, notiamo che Maria non parla. Significa deporre con cura e ci dice che il linguaggio proprio di Maria è quello della maternità, prendersi cura con tenerezza. Questo è il linguaggio di Maria, prendersi cura con tenerezza per costruire il futuro.
Jesteśmy na placu Świętego Piotra.
Davanti alle crisi personali e sociali che viviamo, davanti alla tragedia, possiamo farlo se ci prendiamo cura gli uni degli altri e se tutti insieme.
Happy New Year! Happy New Year! Modlimy się.
Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen.
Et verbum caro factum est.
Et habitavit in nobis.
Santa Maria Mater Dei.
Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus et benedictus fructus ventris.
Jest super tutaj. Robi wrażenie. Niesamowita architektura, a jeszcze nie byliśmy w ogóle w środku. I jest głośno, ludzie się cieszą i tańczą i z całego świata są. Z Afryki jest dużo, zewsząd. Także uwielbiam to. Hej!
Buonanotte. Nie buonanotte.
Buonanotte! <laughs> O czym ty myślisz? <laughs> Jest ekstra. Ja muszę iść do kaplicy Sykstyńskiej, bo tam jest Michał Anioł. Nie kupiłyśmy żadnych biletów, więc nie jestem pewna, czy nam to dzisiaj wyjdzie, ale jeśli nie dzisiaj, to na pewno na jutro są bilety i przyjadę tu jutro i kupię na jutro, bo jutro są moje urodziny i będzie ekstra spędzić je razem z Michałem Aniołem. Bardzo cenię i uwielbiam jego sztukę. I tu są takie panie, one pilnują. Ciekawe, czy one mają paszport watykański czy włoski. Bardzo jest to ciekawe, że to jest państwo w mieście. Ono się wyodrębniło w tysiąc dziewięćset dwudziestym siódmym roku, a przedtem zawsze należało do Włoch. Hmm, bardzo ciekawe. Taki piękny zamek. Tam można wyjść do góry i zobaczyć Rzym. Ale niestety kolejka jest na chyba dwie albo trzy godziny. Jest dosłownie, tam widać tą kolejkę. Ona się tam zakręca i ona jest dłuższa niż dzisiaj czekałyśmy na bramkach. Psy się nie lubią. Psy są takie śmieszne. Sprzedają wszędzie fake Chanel i fake różne inne torebki. Ja mam taką jedną, bo koleżanka mi dała i nawet nie wiedziałam, że to jest Chanel. I nawet ładna jest. No a tam widać katedrę Piotra. Teraz idziemy do fontannę i będziemy zwiedzać dalej Rzym. Jest naprawdę ślicznie. Stare miasto, bardzo ładnie urządzone i tu mieszka cztery miliony ludzi, a czuć, jakby mieszkało pół miliona. Dość spokojnie. To wszystko to są po prostu turyści. I coś jeszcze chciałam powiedzieć. A jutro kupiłyśmy bilety do, em, do Muzeum Watykanu i Bazyliki. O siódmej trzydzieści nie będzie w ogóle turystów, więc będzie super. E, do Sykstyńskiej Kaplicy i e, Mikael San, Sant Arcangelo, czy tam nie wiem, jak to się mówi po włosku. E, ja go uwielbiam. To był cudowny artysta. I niesamowite to jest, że stworzył takie arcydzieło tyle lat temu. I jutro <clears throat> są moje urodziny. Więc będę spełniać swoje marzenia i oglądać arcydzieła Michała Anioła, a potem pojedziemy na najładniejszą plażę w Rzymie.
Właśnie odkryłyśmy taką piękną restaurację. Można sobie tutaj usiąść koło tego cudownego kościoła. Nazywa się Essenza Verde i jest tutaj dużo C B D i tak dalej. I mają super ekstra ciekawe produkty oraz mają książkę o Australii, więc bardzo mi się to podoba. To jest jakiś pan, który tu mieszkał w Australii wiele, wiele lat. Można sobie kupić taką książkę. Książki o cannabis, ale też są po prostu książki i można sobie je przeczytać. Jeśli będziecie w Rzymie, to polecamy z Natalią. Piłyśmy, jadłyśmy i jest pyszne. Jakie było twoje jedzonko tutaj?
Przepyszne, z marihuaną.
Z czym?
Z marihuaną, ciasteczka.
<laughs> Tak, właśnie. Jedzenie z marihuaną. Polecamy. Teraz idziemy na fontannę di Trevi i Panteon jest po drodze, to widziałam.
Mhm.
A co się stało w Panteonie? Nie wiem, musimy przeczytać. Coś mi się to kojarzy z bogami e, tymi e, rzymskimi. To był jakiś ich dom, tak? Oni tam mieszkali, czy coś? No, zobaczymy, zaraz się okaże. Ale jest bardzo dużo pięknych budowli i wszystko jest tak zorganizowane w Rzymie. Super, super, super. Natalia, powiedz, co Ci się najbardziej podobało w Rzymie do tej pory?
Eee, nie wiem. Trudne pytanie. Koloseum mi się bardzo podobało.
Mhm. Koloseum.
Mm, jedzenie.
I? Jedzenie. I ludzie też są spoko.
Tak.
Mhm. Ci ludzie, u których mieszkamy, są cudowni. E, wszyscy. Przemili, serdeczni i gotują nam e, różne makarony w nocy, więc jest ekstra. Is this all yours? All this chihuahuas yours? Hey, hey! Hey, hey! Hey! Oh my god, taki sam jak Freddy, nie chce przyjść do mnie. <laughs> O Boże! This is so sweet! Bye, bye! Fajny kalendarz. Przystojni Romanie księży.
Keep calm and
I możemy zobaczyć dwunastu najprzystojniejszych księży w Watykanie. Styczeń. Enero, Februario, Marzo, Aprile.
To jest Spagna, to jest Watykan?
Potem idziemy do Maggio, Giugno, Julio, Agosto, Settembre, Ottobre, Novembre, Decembre.
Carpe diem. Chwytaj dzień, słyszałaś?
Który jest twój ulubiony? Najbardziej przystojny?
Muszę to pomyśleć nad tym.
Ja już mam swojego od razu. Mój faworyt to jest ten piękny człowiek, tak.
Ten? Piękny, no.
A twój? Tylko on nie ma tej koloratki.
Ten. Nie wiem, czy to jest, znaczy z profilu ten, ale tak to może ten, nie wiem.
Aha, z profilu. Piękny.
No.
Przez ten też jest ciekawy moim zdaniem, bo ma fajny kapelusz.
Mhm. No. Ten też jest fajny.
Tak. Polecamy taki kalendarz. Pan maluje buty. Wow. So beautiful. Nie tylko buty, maluje też torebki, Banksy i obrazy. Wow, i ubrania. O, to jest ładne. On ubrania też maluje, popatrz.
Mhm. Uh, all art is erotic.
Hmm. Jaka piękna kurtka. Uwielbiam. I cena, zaraz sprawdzimy. A nie wiem, czy jest? Nie, nie ma. A. How much is this? To jest Panteon. Robi wrażenie, nawet go nie mogę objąć. On był w sto dwudziestym piątym roku wybudowany przez cesarza Hadriana. I tutaj mieszkali bogowie. Cudowne jedzenie. Polecam tą restaurację. Dopiero zaczęłam jeść, ale po prostu jest amazing. Nazywa się Ivo. Co jest takie śmieszne, co?
No bo ty tak zaczęłaś pozować jak ten <laughs> taki ruch.
No jasne. Ja jestem, wiesz, modelka, no nie? To jest gnocchi z kwiatkami cukinii.
Mhm.
Pyszne.
Przepyszne, muszę zjeść.
No próbuj i powiedz, jaki jest. Chcę widzieć swoją pierwszą reakcję.
Ciekawe.
Ciekawe.
Ciekawy smak. Nie jadłam takiego czegoś nigdy. Takiego. Kwiatki
Jest pyszne. Sos taki serowy.
Dobre, pyszne.
Wow. So amazing.
Piglialo, piglialo, piglialo tutto, a lui, allora ci mettiamo due Chiara perché non c'ho altre cose.